W tym naszym behawioralnym rozumieniu praca z zachowaniami trudnymi to przede wszystkim uczenie. Tak, to nie korygowanie tych niewłaściwych zachowań, chociaż tak oczywiście jakby tutaj też pewnie można by było o tym, o tym porozmawiać, ale przede wszystkim nacisk należy położyć na uczenie i prawidłowych form zachowań, ale też na uczenie nowych umiejętności, czyli też praca jakby z wykorzystaniem tych wszystkich elementów i tych wszystkich strategii, o których sobie już powiedzieliśmy wcześniej, tak? Praca z wykorzystaniem motywacji, praca oczywiście i uczenie jakby z wykorzystaniem podpowiedzi, ale też zbudowanie takiej bardzo jasnej, przejrzystej struktury w oparciu na przykład o plany i pozabezpieczanie środowiska, tak żeby no właśnie jakby tych, też czasem tych konsekwencji, konsekwencji zachowań, konsekwencji zachowań trudnych po prostu, po prostu, po prostu nie ponosić. Myślę, że warto jest zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz, czyli na taką różnicę pomiędzy tym, jak to zachowanie trudne wygląda i tym, dlaczego to zachowanie trudne występuje, czyli na różnicę pomiędzy formą i funkcją zachowania trudnego. Bo powiedzieliśmy sobie, że tak zachowania trudne występują dlatego, że są wzmocnione. Zgadza się. Czyli jakby to wzmocnienie będzie powiązane z funkcją zachowania trudnego, ale też powiedzieliśmy sobie, że zachowania występują w różnych możliwych formach, w różnych możliwych formach i to na przykład właśnie jakby te niebezpieczne, tak, jakby formy zachowań, mam, no moglibyśmy tutaj wymieniać poszczególne jakby różne formy, na przykład zachowań agresywnych albo zachowań autoagresywnych. Aczkolwiek na tym niekoniecznie będziemy się teraz, będziemy się teraz skupiali. Jakby mówię o tym rozróżnieniu dlatego, żeby zwrócić Państwa uwagę na to, że tym, na co przede wszystkim musimy zwrócić uwagę, myśląc o pracy z zachowaniami trudnymi, to popatrzenie na to, dlaczego to trudne zachowanie występuje. Wiemy, dla, wiemy dlaczego. Odpowiedź na to pytanie już sobie daliśmy, tak? Bo ono występuje dlatego, że jest wzmocnione. Pamiętamy, że mamy dwa rodzaje wzmocnień, pozytywne i negatywne oczywiście też, czyli dzięki zachowaniom trudnym też coś uzyskujemy albo czegoś unikamy, tak? I możemy uzyskiwać dostęp do różnego rodzaju aktywności, możemy też unikać sytuacji, unikać aktywności, unikać wymagań. To jest taka jakby pierwsza grupa, pierwsza większa funkcja, tak, zachowań trudnych. Możemy dzięki zachowaniom uzyskiwać uwagę ze strony innych osób, ale też możemy tej uwagi, tej uwagi unikać i w końcu możemy dostarczać sobie stymulacji, ale możemy też unikać takiego dyskomfortu fizycznego.